To tak. To męski wieczór dzisiaj, tak? No to jak męski wieczór, to męski wieczór. No to tak. Polsat Sport włączony będzie. Tablica wyników jest. Na początek zero zero. Periodyk o tematyce erotycznej jest. Piwo jest. Ale gorzkie, fuj. Jeszcze atmosfera kawalerskiego mieszkania. Oj, oj. O, a to czyste, to nie moje. To... Dobrze, to chyba, chyba gotowe wszystko, tak? Proszę, proszę, znaczy, znaczy, w, w los. W los. Siema, Iwo.
Siema, Seba.
Jesteś u pani.
Widzę, że miałeś przemeblowanko.
Co?
Przemeblowanko, no w zeszłym tygodniu skarpety leżały tu.
Co ty, były takie stare, że same przeszły.
To co?
Siadaj.
Siądę sobie. Jak prawdziwy facet. Facet musi siedzieć wygodnie.
Czekaj, bo mi sąsiadka przez lufcik zagląda.
Ty, a czemu ona się śmieje?
<laughs> Bo mam roletę podniesioną. O.
Widzę, że masz periodyk o tematyce erotycznej.
Tak, jest też tablica wyników na początek zero zero.
Ja kupiłem browara.
Ty stary, nie musiałeś, ja też kupiłem.
No, to mamy po pół litra na głowę.
Ale będzie bania?
No, to co, piwko?
O.
Prawdziwemu facetowi się pieni. A tobie?
Piwo nie, ale byś szampon widział.
To co?
No.
Piwko!
Piwko.
Ale się opiłem. E, powiedz mi, gdzie masz kibel?
Kib, kib... A, srocz. Jeden zero. A co, już musisz odcedzić kartofelki?
Ja odcedzam kokosy. Jeden, jeden.
To ja odcedzam arbuzy. Yy, tam pierwsze drzwi po lewej stronie. Idź Iwo, czuj się u mnie w sroczu jak u siebie w domu. W ogóle wiesz, nie musisz deski opuszczać, bo to jest męska łazienka. Znaczy teraz jest opuszczona, bo... bo się pomyliłem.
Dwa, dwa.
Pomyliłem. A ty rąk nie myj, bo sprawdzę.
Masz jeszcze piwo?
Mam.
O, ja w kiblu wypiłem. Się narąbałem jak drwal przed Wigilią.
To ja włączę meczyk, nie?
No, no, a y, kto tam dzisiaj gra?
Zdaje się, że piłkarze nożni.
No, ale jakie drużyny?
A, to jest napisane Wcyba i Rylma.
Kto, kto?
Wcyba o i o Rylma. O.
F C Barcelona i Real Madryt. Bramka jest okrągła, a piłki są dwie.
To ja furę sobie kupuję.
Tak? E, tak, a jaką?
Automobil. Właśnie się zastanawiam, wiesz, czy wziąć minivana, czy sportowe coupé.
No ale konkretnie.
Matiz czy Lanos?
A tak, tak, bo e, Lanos ma...
Ma, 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 on ma, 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 ma.
E, on ma A B S, e, on ma B M W, F S O na masce.
Ma, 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 ma. Ma, ma, ma. Ma, a, a Matiz ma kierownicę, to się lepiej prowadzi.
Ty, Seba?
Także, no.
A ty masz prawko?
Na Matiza nie trzeba. Na Matiza nie trzeba, nie wiedziałeś, to jest punkt, to są podstawy motoryzacji, to są właściwie dwa punkty. Bo to szybciej rdzewieje niż jedzie. Słuchaj, ja pójdę za ciosem, Iwo, bo ty nie zauważyłeś, że ja przypakowałem ostatnio.
Że niby ty ćwiczysz?
Oczywiście, dla mnie siłownia jest jak kościół.
Chodzisz na Wielkanoc i w Boże Narodzenie? Bez punktu, teraz moja kolej.
No.
Uwaga! Ostatnio poderwałem dupę.
Że niby ty ćwiczysz, nie wierzę. Nie wierzę. Sorry, Iwo, ale ten Dreamliner się od lotniska nie oderwie.
No weź się, weź się skup, no ja... Miałem seks.
Z kimś?
Oczywiście, że z kimś, no. Podarwałem laskę i uprawiałem z nią seks.
O, dużo wzięła?
Nic nie wzięła, po prostu lubi takich twardych twardzieli jak ja.
Aha.
I tequilę. Dużo tequili. W sumie wyszło drożej niż za prostytutkę.
Czyli bez punktu, zapłacone tequilą.
Tak?
Tak.
A, a ty miałeś ostatnio seks?
E, miałem.
No, ciekawe z kim.
E, z tą samą co ty.
Ale ona powiedziała, że jestem dla niej pierwszy.
A mi, że lepszy, pierwszy lepszy.
To ja miałem też seks z jej siostrą.
A ja z matką.
A ja z babcią.
Pas. A się prawie z dziadkiem wyrwałem. W każdym razie, Iwo, myślę, że możemy kończyć, bo wygrałem.
Jak, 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 jak wygrałeś? Przecież remis jest.
Znasz zasady, Iwo. Minus jeden za babcię.
Tak?
Tak.
Tak? Może dzisiaj wygrałeś, ale zobaczymy jutro, na poligonie.
Tak. Kurde.